Dzisiaj ostatni dzień naszych rozważań rekolekcyjnych. Tak sobie pomyślałem, że stoimy jakby na takim skrzyżowaniu. Wielkie skrzyżowanie, w którym krzyżują się rozmaite drogi. I jedną z tych dróg, która przez to skrzyżowanie naszych rozważań rekolekcyjnych biegnie, to jest ta droga, która łączy jakby te dwa hasła. To hasło już minionego roku liturgicznego i tego, który się właśnie rozpoczął. Tamto hasło było wierzę w Kościół Chrystusowy, wierzę w Kościół Chrystusa. To obecne, które chcemy rozpocząć rozważać, to jest uczestniczę we wspólnocie Kościoła. Ten Kościół, w który wierzę, który należy do Chrystusa, jest rodziną, jest wspólnotą i chcemy przejść od tej wiary, od tego, co wyznajemy, wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, chcemy przejść do tego naszego uczestnictwa, odnaleźć swoje miejsce w nim. To jest ta jedna droga, gdzie nasze rozważania przebiegają, ale też jakby, powiedzmy tak, po przekątnej trochę idzie inna droga, która zaczyna się gdzieś w Betlejem. Zaczyna się tam, na peryferiach Imperium Rzymskiego i idzie przez kilometry, ale też idzie przez lata. Zmierza najpierw ku Greccio, tam gdzie w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku święty Franciszek przygotował tą pierwszą inscenizację żłóbka. Poprosił dobrych ludzi o to, żeby przygotowali kamienny żłób, żeby obok przyprowadzili osłu, woła, żeby przynieśli trochę siana i w ten sposób ukazał ubóstwo, ale też i wielką miłość Pana Boga do nas. Nad tym żłobem poprosił kapłana, żeby sprawował Najświętszą Eucharystię, podczas której sam głosił Słowo Boże. Ale ta droga, to, która idzie od Betlejem do Greccio, ona się nie kończy w samym Greccio, tylko idzie dalej znowu przez rozmaite kilometry, w rozmaitych kierunkach wręcz, aż do naszych kościołów, wszędzie tam, gdzie dzisiaj ta tradycja rozwijając się dotarła. Nasze kościoły w tym zbliżającym się okresie bożonarodzeniowym, w każdym z nich Jest szopka, czy ją czasami nazywamy żłóbkiem, czasami nazywamy ją betlejką, a wręcz nawet i w naszych domach przecież. A jeśli nawet nie w naszych domach, gdzieś może to zagubiliśmy, to jestem głęboko przekonany, że w sercu każdej, każdego z nas taka szopka jest. Gdzieś we wspomnieniach, często takich czułych, pielęgnowanych, z takim rozrzewnieniem. Wspominamy swoje dzieciństwo, gdzie papież Franciszek o tym pisze w liście o żłóbku. On sam wspomina o tych figurkach, które często własnoręcznie robiliśmy, często i robimy, aby pokazać sobie i też innym właśnie tą wielką tajemnicę wcielenia Pańskiego. To jest ta inna droga, która idzie. Ale jest też droga Adwentu, tego, co jakby zawiera się w tym jednym słowie kończącym dzisiejszą Ewangelię: czuwajcie. To jest nasze czuwanie. I ta droga też nie jest tylko dzisiaj jedno słowo, ale przecież gdybyśmy tak popatrzyli na liturgię tych ostatnich dni, dopiero co minionych, ale też tych, które przed nami jeszcze kawałek, one będą mówić nam o czuwaniu. Że to jest pewien okres czuwania. Chcemy czuwać, aby nie przegapić przyjścia. Bóg do nas w rozmaity sposób przychodzi. Jest to Greccio, ten jubileusz, który my jako rodzina franciszkańska chcemy świętować, ale też chcemy się tym jubileuszem podzielić ze wszystkimi, którzy mają z nami kontakt. Stąd też na prośbę naszych braci Stolica Apostolska udzieliła tego wielkiego daru odpustu zupełnego, który każda i każdy przychodzący do kościoła franciszkańskiego, tam gdzie bracia mniejsi stawiają szopki, pokazują ten misterium wcielenia, tam adorując dzieciątko, będzie można uzyskać ten odpust zupełny od już najbliższej soboty, od najbliższego piątku w zasadzie, od ósmego grudnia, aż po dzień drugiego lutego, po święto Ofiarowania Pańskiego. Greccio. Mówiliśmy w tych ostatnich dniach o takich dwóch elementach, które komponują nasze świętowanie, nasz jubileusz, ale też i każde świętowanie nasze chrześcijańskie. Jeśli jesteśmy chrześcijanami, wyznawcami Chrystusa, to zawsze w tym naszym świętowaniu są te dwa elementy. Najpierw miejsce, uświęcone przez Pana Boga. Jesteśmy w pewnym miejscu. Z jednej strony na pewno jest to miejsce jakieś geograficzne, tu gdzie jesteśmy. I tak jak mówiłem wcześniej, Betlejem to zagubione gdzieś na krańcach imperium, na peryferiach, gdzieś z boku, może ze stolicy nawet niedostrzegane, ono było wybrane przez Pana Boga.
Ono było wybrane, wskazane. To jest to miejsce godne, aby tam urodził się Syn Boży. Ono jest wybrane. To nie jest pomyłka, to nie jest błąd, to nie jest jakiś y, zły wybór. Bóg nigdy nie wybiera przypadkowo, jeśli chodzi o miejsce, ale również to miejsce w takim znaczeniu duchowym. I tutaj możemy przejść od tego świętego, wybranego miejsca również i do swojego serca. Ono też jest pewnym miejscem, gdzie Bóg chce znaleźć siebie samego, chce umieścić siebie samego. I wtedy przychodzi ten drugi element naszego świętowania, to jest, to jest człowiek, to jest nasz brat, to jest siostra, to jest bliźni, to jest ktoś inny niż my sami. I on również jest chciany przez Pana Boga. Mówiłem wczoraj, że takim naszym powołaniem, szczególnym powołaniem jako wyznawców Chrystusa jest to, że jesteśmy świadkami. I każdy z nas jest tym świadkiem wskazanym przez Pana Boga, chcianym, zamierzonym, nieprzypadkowym. I co więcej, każdy, który tutaj do tej betlejemskiej szopki będzie przychodził w naszym kościele, on również nie jest kimś przypadkowym. Nawet, nawet jeśli byłaby to osoba, która na co dzień, mówiąc ogólnie, mało ma wspólnego z Kościołem. Kiedy patrzymy na ten żłóbek świętego Franciszka z Asyżu w tym Greccio, również mieście zagubionym w górach, ubogim, jak mówił Franciszek, bogaty, bogate ubóstwem, to również tam zobaczymy dwie figurki, nazwijmy to tak, bo tam to były żywe zwierzęta, osioł i wół. Nie ma ich w Ewangelii, ale Franciszek zdecydował się je tam umieścić, dlatego że one symbolizują nas. Z jednej strony nas jako ten wół, który jest symbolem narodu wybranego, właśnie tych wierzących, tych wiedzących, że przyjdzie Mesjasz, tych oczekujących Mesjasza. A z drugiej strony są to poganie. Osioł jest w tradycji tej około żłóbkowej, jeśli tak można powiedzieć, symbolem właśnie pogaństwa. I tak też my tu przychodzimy do tego żłóbka. Ilu jest takich, którzy przychodzą adorować Pana Jezusa? Myślę, że jak tutaj jesteśmy, każdy o sobie myśli tak, jestem tym, który przychodzi adorować Dzieciątko Jezus. Ale też trzeba nam to sobie uświadomić, ilu jest takich, którzy przychodzą tylko po to, żeby się dobrze poczuć. Tylko po to, żeby właśnie tak poczuć tę nostalgię, posłuchać kolęd, którzy myślą tylko o sobie.
Żeby popodziwiać kolory, teraz porównać, będziemy przechadzać się od jednego kościoła do drugiego i będziemy licytować, gdzie ta szopka jest ładniejsza. Same figurki nas interesują, to jest czyste pogaństwo. Zamiast adorować Boga, zamiast od tego, co jest widoczne, przejść do tej tajemnicy niewidocznej cielesnymi oczyma, my zatrzymujemy się tylko na tym, co jest takie bardzo przyziemne. Ale to jest nasze miejsce. Nawet wtedy, gdy przychodzimy tu jako, jako poganie, to Pan Bóg nas tutaj chce. Nie jesteśmy przypadkowo. Nigdy w tej naszej drodze chrześcijańskiej nigdy nie jesteśmy przypadkowo. I ten geniusz Franciszka polega na tym, że właśnie takiego Boga chce nam pokazać. Takiego Boga chce nam ofiarować. Kiedy pytamy, no właśnie, co spowodowało, że akurat Greccio, akurat taki żłóbek, to za każdym razem tą odpowiedzią jest, że ten żłóbek w Greccio zrodził się z drogi Ewangelii, która opowiada o Panu Bogu. I Franciszek, przyjmując Ewangelię, odważę się powiedzieć, nauczył się, kim jest Pan Bóg. To Greccio i ten żłóbek to jest tylko taka, nazwijmy ją wisienka na torcie, ale cała droga Franciszka pokazuje nam, jak on pojmował Pana Boga, jak się go uczył. Takim pięknym dokumentem, który o tym mówi, który to pokazuje, jest Testament Świętego. Jak wiemy, testament pisany u końca życia jest pewnego rodzaju podsumowaniem tych dni, które upłynęły i tak Franciszek, patrząc na te swoje życie od początku, jak ono z Bogiem się rozpoczęło, aż po ten moment śmierci, on wyłuskuje z tej historii swojej, z tej swojej pamięci, wyłuskuje te najważniejsze momenty. I jak refren powtarza się słowo Pan. Pan mi dał, Pan mnie wprowadził, Pan mi ofiarował, Pan mnie obdarzył. Już na samym początku mówi, mnie, bratu Franciszkowi, Pan dał tak rozpocząć życie pokuty. Pan mi dał to, Pan mi pozwolił rozpocząć to życie ze sobą. I dalej kontynuuje, gdy byłem jeszcze w grzechach. I znowu takie echo Ewangelii, która mówi, gdyśmy jeszcze byli grzesznikami, Bóg posłał Syna swego jednorodzonego na świat, po to, aby świat zbawił, a nie potępił. Tu w tym jednym krótkim zdaniu, gdy jeszcze byłem grzesznikiem.
Franciszek pokazuje swoją przynależność do świata Ewangelii. Gdy byłem w grzechach, widok trędowatych wydawał mi się bardzo przykry. I sam Pan wprowadził mnie między nich i ja okazywałem im miłosierdzie. Początek nawrócenia świętego Franciszka to jest miłosierdzie dla potrzebujących. Tam, tam się zaczyna nasze nawrócenie, tam się zaczyna nasza droga. Kiedy my odrywamy się od siebie samych, kiedy przestajemy myśleć egoistycznie i zwracamy uwagę na tych, którzy są obok nas. I nie mam tu na myśli tylko tych dalekich, może nawet niezwiązanych z naszym, z naszą rodziną, ale czasami właśnie ci potrzebujący są z nami. My ich nie zauważamy, bo może nawet nie mówią nam o tym, ale spróbujmy rozejrzeć się, tak zamyśleć się, rozejrzeć się po swojej rodzinie, nazwać po imieniu te osoby, tych członków naszej rodziny i tak samych siebie zapytać, czego oni mogą potrzebować, czym możemy im usłużyć, w jaki sposób i co możemy im ofiarować. Tym, którzy są w naszym domu, chociażby tyle. I dalej Franciszek mówi, kiedy od nich odchodziłem, od tych trędowatych, od tych potrzebujących, to to, co wydawało mi się gorzkie, stawało się słodyczą duszy i ciała. I może właśnie tak jest. Czasami nawet wręcz tak mówimy, że oto takie dobre rady sobie dajemy, jak to się mówi. Zacznij coś robić, to zaraz połowa tych problemów z twojego życia zniknie. Zacznij coś robić. Zacznij robić coś dobrego, coś świętego. Zacznij czynić miłosierdzie. Zajmij się miłosierdziem. I może no właśnie tak jak w życiu Franciszka, to co gorzkie, to co jest przykre, to co jest dotkliwe, zmieni ci się w słodycz duszy i ciała. Masz sens. Znalazłeś sens, odkryłeś swoje miejsce w życiu. Miejsce przy miłosiernym, bo jesteś jak On, miłosierny. I dalej mówi Franciszek, i Pan dał mi taką wiarę. Znowu Pan daje wiarę. I Pan dał mi taką wiarę, że od tak po prostu w kościołach modliłem się. Modliłem się. Nasze chrześcijaństwo nie jest tylko posługą charytatywną i dla Franciszka też nigdy nie było tylko posługą charytatywną, ale było przede wszystkim nawiązywaniem relacji, było przede wszystkim przyjaźnią z Panem Bogiem, rozpoznawaniem i pielęgnowaniem tej przyjaźni z Bogiem. Właśnie modlitwa nam pozwala, tak jak dialog, tak jak rozmowa w zwykłej ludzkiej przyjaźni, to modlitwa pozwala nam się dowiedzieć, kim Ty, Panie, jesteś. Kim Ty, Panie, jesteś. Powiedz mi, kim jesteś, żebym mógł w Ciebie uwierzyć, żebym mógł Tobie uwierzyć. Święty Paweł Apostoł w liście do Rzymian, Rzymian mówi takie bardzo ważne słowa. Wiara rodzi się ze słuchania, a tego, czego się słucha, jest słowo Chrystusa. Jest Ewangelia. Z Ewangelii rodzi się nasza wiara, ale też dalej Ewangelią karmi się nasza modlitwa.
I dalej Franciszek mówi, i Pan dał mi tak wielkie zaufanie do kapłanów żyjących według zasad Kościoła Rzymskiego, że nawet gdyby mnie prześladowali, chcę się do nich zwracać. I Franciszek dobrze wie, że każdy jest grzesznikiem i na, nawet święcenia nie chronią przed tym, że jest się grzesznikiem. Jest w naszym sercu wielkie pragnienie świętości i oby, obyśmy pielęgnowali to pragnienie świętości, ale jednak popatrzmy na siebie, w jaki sposób my innych krzywdzimy i to dotyczy każdej i każdego z nas. Ale jednak Franciszek mówi, mam tak wielkie zaufanie dzięki Bogu, dzięki Jego podarunkowi. On mi dał tak wielkie zaufanie, że chcę się do nich zwracać. Ale dlaczego chcę się do nich zwracać? Bo dalej kontynuuje Franciszek, rozpoznając właśnie tego miłosiernego Boga, mówi, dlatego, że oni sprowadzają na ołtarz Eucharystię przez dar Chrystusa, przez dar Ducha Świętego, przez ojcowski dar Boga. Oni udzielają innym Eucharystii. To Eucharystia jest centrum, to Eucharystia jest tym, co powoduje, że Franciszek ma zaufanie, że Franciszek mimo przykrych doświadczeń w swoim życiu jednak potrafi to oddzielić. Mówi, słudze Bożemu jedno nie powinno się podobać, grzech. I grzechu powinien nienawidzić, ale grzesznika miłować. I Franciszek chce to czynić na swojej drodze. To jest jego droga rozwoju. I dalej mówi Franciszek, znowu rozpoczynając od Pan, i gdy Pan dał mi braci, już za życia Franciszka tych braci miał pięć tysięcy. I gdy Pan dał mi braci, nikt mi nie mówił, co mam czynić, ale sam Najwyższy objawił mi, że mam żyć Ewangelią Świętą. I tak pomyślmy sobie, czy my by mielibyśmy odwagę, czy my, każdy, każda z nas, jak tu jesteśmy, mielibyśmy odwagę, żeby tak powiedzieć. A przecież no, sam Pan Bóg nam to objawia. Czytamy Słowo Boże. Ono jest dla nas, Ewangelia jest dla każdej, każdego z nas. Nie jest wybrana tylko dla wybranych. Ewangelia jest dla każdego, kto mieni się być uczniem Chrystusa. Jest podręcznikiem naszego życia. Ewangelia. Czy mamy w sobie tę świadomość, że Bóg nam mówi nie, że musisz to robić. Podsuwa nam Ewangelię, żebyśmy się uczyli tego, ale również rozpoznając Boga, byśmy tego zapragnęli, byśmy tego chcieli. Czy chcemy tego? Jeśli chcesz, mówi Jezus w Ewangelii, pójdź za mną. Jeśli chcesz. Nie musisz, ale jeśli chcesz. Jeśli chcesz mnie naśladować, weź krzyż. Jeśli chcesz, znowu się to powtarza.
Sam Najwyższy objawił mi, że mam żyć według Ewangelii Świętej. Czy Ewangelia jest, jak to kiedyś się mówiło, na podorędziu, pod ręką, jest podręcznikiem, gdzie mogę się zawsze zapytać, mogę znaleźć tego, który jest moim przewodnikiem. I kończy ten fragment swojego testamentu Franciszek. I Pan objawił mi, że mamy używać pozdrowienia, niech Pan obdarzy cię pokojem. Chcemy tego pokoju, pragniemy tego pokoju, ale on nie ziści się w naszym życiu, jeśli nie przejdziemy tej drogi, jak ją przedstawia Franciszek. Nie będzie naszego otwarcia się na innych. Jeśli będziemy dalej zamknięci w naszym egoizmie, nie zobaczymy tych, którzy oczekują naszego miłosierdzia. Jeśli nie zaczniemy się modlić, czyli czerpać z tego miłosierdzia, uczyć się tego miłosierdzia, jeśli na naszej drodze nie będzie tego sakramentu miłosierdzia, nie będzie chleba życia w postaci Eucharystii, jeśli w naszym życiu nie będzie Ewangelii, to nici spokoju. Nic. Nie ma tego pokoju. Kiedy pytamy się o to, dlaczego Franciszek właśnie tak przedstawiał ten żłóbek w Greccio, dlaczego ofiarował nam właśnie coś takiego, to dlatego, że to było swego rodzaju ukoronowanie jego wiary dobremu Bogu. On tak Pana Boga widział, jako żywego, jako dotykającego człowieka w każdej chwili jego życia, w tych różnych tutaj, myślę tylko przykładowo pokazanych momentach. I czy my potrafimy jakby pociągnąć to dalej? Niech ten żłóbek jest w naszym sercu, niech on jest, kiedy tu przychodzimy do Kościoła i zabierajmy go ze sobą w tych dobrych wspomnieniach, ale też spróbujmy zobaczyć głębiej to właśnie, co powodowało Franciszkiem, co może powodować nami, abyśmy od tych, którzy tu przychodzą jako poganie, stawali się wierzącymi, ale też wobec innych, wobec tych, którzy są nam ofiarowani jako bracia, siostry, jako ci inni, którzy obok nas przed tym żłóbkiem stoją, abyśmy im również ofiarowali to wsparcie, pomoc w odkrywaniu bogactwa wiary. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.